Siemanko, cześć, witam was w kolejnym filmie na kanale z Daily i nagrywam ten film jeszcze raz dzisiaj, jest właśnie 17:15, ja myślałem, żeby szybko przemontować to, co nagrałem wcześniej. Po pierwsze się okazało, że miałem ściszony mikrofon, przez co musiałem go podbić tak, że brzmiałoby to po prostu źle. A druga rzecz jest taka, że zrobiłem tam na tyle mało rzeczy, że nawet jeżeli teraz bym to wszystko powtórzył, to i tak się wyrobię mniej więcej w czasie antenowym, który wyniósłby mniej więcej te 8 minut, które chciałbym jednak mieć jako tą minimalną YouTube'ową wrzucone. Chociaż obawiam się, że mam tak nijakie tematy, <laughs> przepraszam, że nie jestem w stanie wyrobić więcej po prostu. I dzisiaj te daily będzie chaotyczne, jestem nieprzygotowany i mogę powiedzieć jedynie, że odnośnie poprzedniego filmu, który nie wrzucę, tylko teraz wam o nim opowiem, no to będzie dobra forma, myślę, to jako nadrobienie tego wszystkiego, to byłem na main koncie, byłem Furiną i widziałem na shortsach taki film, że chłop Furiną podskakuje i wchodzi po wodospadzie, mając włączone E. A jak wiadomo, jak normalną postacią sobie przy wodospadzie, że tak powiem, staniemy, to zaczyna nas ściągać na dół. I ogólnie nie udało mi się nic z tych rzeczy zrobić. Moja Furina dalej stała na dole, próbowałem Springvale, próbowałem na Sangonomiya, Watatsumi Island znaczy się, no i próbowałem przy tym wielkim wodospadzie fontainowym, nigdzie mi się nie udało. Także to jest temat numer 1, przeskoczyłem go, wow, w pierwszej minucie. Temat numer 2, dziękuję za pozytywne komentarze pod poprzednim filmem. Mam jedną rzecz do naprostowania, będzie to naprostowanie odnośnie Daily Fontaine. Jeśli chodzi o Daily Fontaine i achievementy, które się z nich uzyskuje, to chodziło mi o to, że jakby trzeba zrobić daily, żeby mieć achievement i nie dostaje się bezpośrednio w Fontaine za daily achievement, tylko po daily odblokowuje się World Quest, za który dopiero jest achievement. Czyli tak naprawdę skracając to do formy i tak potrzebujemy zrobić daily, żeby mieć achievement, także ja to skróciłem tak jakby bezpośrednio, nie mówiąc całej tej otoczki, że żeby zrobić achievement, to nie jest to achievement bezpośrednio za daily, tylko jest to achievement za World Quest, który odblokuje się po zrobieniu jakiejś tam serii daily, czy też po zrobieniu jednego daily kilka razy, tak jak to miało na przykład miejsce w Inazumie przy Yae Publishing House, tam stała taka dwójka gości, trzeba było te tematy powybierać różnie i potem się dostawało questa, albo był też ten Kidos tam, co się stał też, jak się idzie do tego Yae Publishing House'u, on tam stał i trzeba było mu tam pomóc, przy shrine'ach chyba coś zrobić, jakiś rytuał. I też potem się odblokowywało quest i dopiero za te questy na końcu był achievement. Także wow, mam dobre tempo, ponieważ jestem <laughs> troszeczkę podirytowany tym stanem, że nie mam daily, a jest już późno. Także moja naturalna energia z tym spowodowana. Dlaczego w ogóle tak daily, takie chaotyczne i tak, no nie no, byle jak to nie, bo jednak staram się zrobić to jak najlepiej, a po prostu goni mnie czas. Ponieważ dzisiaj mam naprawdę, naprawdę kiepski, kiepski dzień, jeśli chodzi o to, że się nie wyspałem, na praktyki, kurde, troszeczkę mi nawet zdarzyło mi się zaspać, w sensie nie ma to jakiegoś większego problemu, ponieważ tam Nie jestem przypięty od godziny do godziny, ale no byłem godzinę krócej, przez to, że po prostu poszedłem zamiast na dziewiątą, to na 10. Takie, no nie za fajnie. Tematów nie udało mi się przygotować, bo naprawdę nic nie znalazłem. Jedyne tematy, jakie teraz są gorące, to jest GTA 6. A uwaga, bo ja krótkie trzy słowa GTA 6 nie obchodzi mnie. W ogóle cała seria Grand Theft Auto nigdy mnie nie obchodziła. Jedynie co wiem, to oglądałem San Andreas u Gimpera i to było ostatnie GTA. Dopiero nawet wczoraj mnie uświadomił tak naprawdę znajomy, że GTA 1 i 2 to było w ogóle POV z lotu ptaka i to była gra w ogóle taka no prawie że 2D. Takie 3D początki, nie? Tam, nie wiem, bardzo, bardzo stara wersja. Także tyle jeśli chodzi o mnie i o GTA. I za to chciałem Genshina pochwalić dzisiaj. Dzisiaj chciałem pochwalić Genshina za możliwość robienia Archon Questa i żeby to się nabijało jako daily. To jest rzecz, którą chcę pochwalić, bo dzięki temu na tym koncie mogę troszeczkę bardziej awansować i mogę robić i Archon Questy, i robić daily naraz, co mi przyspiesza jakby tutaj progres, który jak widać jest no na pustyni bardzo marny i przeszedłem, a tak naprawdę przed tym jakby zanim to wprowadzili, to ja byłem utknięty lorowo w Inazumie. Jak już przy lore jestem, to płynnie przejdę do Neuvilleta, którego wczoraj, no niestety, ale zdarzyło mi się troszeczkę olać, jak odpowiadałem na pytanie, co sądzę o questie, to zapomniałem jakby totalnie o tym jakby na czym on polegał, czyli na tym, że Neuvillette sprowadził do ludzi Meluziny. I tam jest bardzo fajnie w ogóle zaprojektowane to, jak jakby jest jakaś, jak wygląda zaznajamianie się grupy osób u grupy, która, że tak powiem, była wcześniej i że jest to problem, i że jest to ogólnie problem taki dość, dość spory i że niełatwo go rozwiązać. To jest, chciałem powiedzieć, i że tam są bardzo fajnie wykreowane postaci tych Meluzin. Też tej jednej, która no niestety smutna minka, wiadomo co się stało. No i to jest fajny, fajny zamysł na historię, żeby jakoś to przedstawić, bo myślę, że to jest temat, który jest tak naprawdę aktualny cały czas i to jest problem, który się spotyka też no tutaj w naszym świecie rzeczywistym, jak nie wiem, powiedzmy, no nie wiem, połączą na przykład dwie grupy na studiach, to też ta grupa, która powiedzmy będzie mniejsza, no to tak na nią to tak, no to co tam, no doszli sobie, nie, to co to, ja nie wiem co oni, notatki chcą, no na przykład, nie, no nigdy takiej sytuacji nie miałem, to też nie mogę za kogoś mówić zbytnio, ale to mi przyszło obecnie jako przykład do głowy. Dobra. Także, że jeśli chodzi o to. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze. Katarex już mi praktycznie przeszedł. Jeszcze chyba troszeczkę ociupinkę brzmi przez nos. Ale mam nadzieję, że to mi się już poprawi i dzisiaj w ogóle będę musiał nagrać Abyssa, <laughs> żeby mieć film na jutro. Bo jutro mnie nie ma, także jak dzisiaj mam bardzo mało czasu na daily, to jutro tego czasu mam wręcz ujemnie. I przez to, że teraz bardzo ładnie mówię, nie zacinam się i w ogóle to myślę, że na no-cucie będę mógł <laughs> wrzucić.
Sam siebie oszukuję. Zaraz jeszcze ten odcinek przejrzę. Ale jeżeli by tak było, to będzie dla mnie bardzo dobrze, bo przemontowywanie filmu też, render i tak dalej, to troszeczkę trwa. Tak patrzę, czy uda mi się doskrobać do tej 8 minuty. Jak już tak zacząłem ładnie gadać, tak zasuwam, to może bym coś jeszcze powiedział. Ten questik się pojawił z tymi mushroomami. Nie będę go ruszał, ruszę go na streamie w piątek. Właśnie, zapraszam w piątek na streama, będzie oglądanie special programu 4.3. Jakieś tam dwa słowa albo pół słowa przynajmniej postaram się o tym powiedzieć. Oczywiście moja konkurencja, jeśli chodzi o oglądanie live streamów i komentowanie, jest naprawdę duża. Przez co, jeżeli przyjdzie chociaż parę osób, będzie mi niezmiernie miło. Jeszcze raz przepraszam, jeżeli wyszedłem jakoś strasznie nadpobudliwie, ale no. No, tak niestety wyszło. Nic nie brałem jak coś. <laughs> Nic nie brałem jak coś. Mogę powiedzieć jeszcze o problemach, z którymi się męczę w Genshinie ostatnio. Ostatnio się męczę strasznie, może nie na... Tak, na dwóch kontach się z tym samym męczę, że to mi się przepełnia, nie? Nie mam polepszonych broni. A na tym koncie powinienem sobie z tym poradzić? Ponieważ buduję Heizou. I będę musiał potestować parę rzeczy. I ogólnie, a właśnie, filmiki, nie wiem, czy chcecie, żebym potestował jakieś C6 postacie, które oczywiście posiadam, bo nie posiadam ich zbyt wielu. Niektóre mam na jednym koncie, niektóre mam na drugim koncie. Także jeżeli chcecie coś innego niż Amber, Kaeya czy Lisę, które na pewno będę chciał jako free to play puścić, to możecie napisać w komentarzu. Ja życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i na razie, hej pa! Cześć!